W hali sportowej Powiatowego Centrum Sportu w Bełchatowie zorganizowano powiatowy etap mistrzostw w Unii Hokeju chłopców i dziewcząt dla uczniów szkół ponadpodstawowych. Wydarzenie było częścią współzawodnictwa organizowanego przez Łódzki Szkolny Związek Sportowy.
Cztery szkoły, e, zespół szkół ponadpodstawowych w Kleszczowie, w Zelowie, e, zespół szkół ponadpodstawowych jeden w Bełchatowie oraz trzecie liceum ogólnokształcące.
Rozgrywki odbyły się w atmosferze fair play, a organizatorzy zadbali o odpowiednie warunki.
Dynamika, specyfika gry, bezpośredni kontakt, no i generują takie emocje i, i takie zainteresowanie.
No właśnie, dynamiczna gra, trzeba też na siebie uważać. Widać, że zawodnicy wyposażeni też w odpowiednie elementy.
Bez dwóch zdań. No, warunkiem udziału w meczu jest posiadanie odpowiedniego sprzętu, zwłaszcza dla bramkarza, który musi być zabezpieczony w kask ochronny. No tak, no musimy zadbać o to, żeby się nikomu nic nie stało, tak? Wiemy, że ta dynamika gry powoduje częstotliwość tak, kontaktu, co może powodować później jakieś upadki, niebezpieczne zachowania, ale ze swojej strony robimy wszystko, żeby, żeby uniknąć takich zachowań.
Wczoraj kobiety grały, jak im poszło?
Tak, wczoraj grały dziewczęta, e, wygrało trzecie liceum ogólnokształcące. Emocji równie było dużo jak dzisiaj, e, zabawy równie, równie tyle samo.
Wyniki zawodów są kluczowe w kontekście dalszego etapu rywalizacji na szczeblu wojewódzkim. Warto dodać, że w klasyfikacji kobiet, jak i mężczyzn zwyciężyły drużyny z trzeciego liceum ogólnokształcącego.